Na następnej przerwie Michał zamierza zrobić zdjęcia dziewczynom przebierającym się w szatni przed W F-em. To kolejne zadanie, jakie wyznaczyli mu Max i Rafał w zamian za usunięcie z internetu zdjęć jego dziewczyny.
Nie, nie. N- nic nie robiłem.
Chodź tutaj.
Co tam masz? Pokaż to.
No pokaż. Weźcie mu ten telefon. Zdjęcia naszych piersi!
Nie.
Ja idę po
Oszalałeś!
Nie, nie, proszę, nie.
Nie.
Co?
Ja wytłumaczę wam to, obiecuję.
Słuchamy.
No, chodzi o to, że prowadzę taką stronę z kolegami w necie. Najlepsze piersi w szkole.
Jaką stronę?
I to jest taki ranking, zabawa, nie?
Dobra, pokaż nam ją.
To jest no, tylko zabawa.
Czekaj. A która jest na pierwszym miejscu?
To zależy, ludzie głosują, nie?
Co, ta małpa z trzeciej A? Oszalałeś? Przecież to ja już mam lepsze.
Chyba ja mam lepsze. Dwa razy lepsze.
Nie, ja mam lepsze. No popatrz się.
No tak, to prawda, ale, ale przecież was nie ma na tej stronie, nie?
No.
No to dawaj, rób nam zdjęcia. Ej, ale ja nie chcę. No dobra, ona może nie chcieć, ale my mam...
Serio? Naprawdę?
Ja mam lepsze.
Dobra, to zapozujcie jakoś ładnie, dziewczyny.
Czekaj. Czekaj chwilę. No.
O, i...
I!
Super.
Dobrze?
Dzięki, dzięki dziewczyny.
Ale zagłosuj na nas.
Spoko.
Michał jest szczęśliwy, że udało mu się zdobyć zdjęcia na stronę internetową.
Mam fotę.
Liczy, że w końcu koledzy dadzą mu spokój i dotrzymają słowa. Nie wie, że Marta dowiedziała się już o swoich zdjęciach i jest pewna, że to Michał je tam zamieścił.
Zdejmuj teraz zdjęcia Marty z internetu.
Spokojnie, byczku, już.
Wiedziałam, że to wy.
O, Marta.
To wy założyliście tą stronę.
Nie, to nie ja, to oni przecież.
Taki z ciebie kolega?
To skąd mieli moje zdjęcia, jak ty mi je zrobiłeś?
Ale nie, no nie wiem, zmusili mnie po prostu, a potem kazali mi latać za dziewczynami, robić zdjęcia.
Kazali cię? Ile ty masz lat?
Podpuścili mnie, no zrozum mnie, naprawdę ja to robiłem dla ciebie.
Ciebie nie chcę słuchać, a wy obaj traficie do dyrektora, jeżeli nie ściągniecie zdjęć z tej strony i usuniecie.
Kablujesz nas? Nie wierzę.
No to uwierz.
Mhm.
Staramy się.
Proszę, przepraszam. Wybacz mi, naprawdę, ja zrobię wszystko, żeby oni ściągnęli te zdjęcia.
Co ty sobie myślałeś, jak wchodziłeś do tej damskiej szatni i robiłeś zdjęcia tym dziewczynom?
Marta, nie denerwuj się. To wszystko odkręcę, obiecuję. Przepraszam.
Nie chcę cię więcej słuchać, z nami koniec.
Marta, przepraszam. Marta, proszę.
Jak Michał mógł zrobić coś tak paskudnego? Latać po szkole i robić zdjęcia piersiom innych dziewczyn? To wszystko przez tych debili Maxa i Rafała. On jest taki sam jak oni. Nie chcę mieć z nim nic wspólnego.
Wszystko bez sensu. Tak się starałem, żeby Marta się nie dowiedziała, a ona teraz ma mnie za takiego samego debila jak Max i Rafał. Straszna wtopa.
Nikola z drugiej klasy liceum jest gotowa zrobić wszystko, żeby koleżanki przestały nazywać ją cnotką. Dlatego postanawia zaproponować seks koledze, który przed chwilą powiedział jej, że ją lubi.
Co ty robisz? Oszalałeś? Przecież ona i tak ci się nie odwdzięczy.
Przestań gadać.
Słuchaj, mówiłeś wtedy prawdę? Naprawdę mnie lubisz?
Może wiesz, nie rozmawiajmy tutaj.
Masz rację, nie warto gadać. Chodź ze mną.
O, czyli jednak wielka miłość!
Gdzie?
Chodź, to ci coś pokażę.
Kola, co ty robisz?
Pójdziemy na całość, chodź.
Co? Tutaj?
Tak, tutaj, tak. Czekaj chwilę. Masz prezerwatywę?
Jesteś tego pewna?
Tak, na sto procent, tak.
W szkole? To nie jest miejsce do tego.
Jak nie?
Dziewczyny, słuchajcie, ale jaja.
Joasia Sobolewska zastanawia się, co zrobić, żeby jeszcze bardziej zakpić z nielubianej koleżanki.
Sięgam, widziałam na własne oczy.
Ale przecież niemożliwe, proszę cię.
Nie wierzę, Na własne oczy to widziałam, tak.
Ale nie, nie, to jest niemożliwe.
Słuchajcie, jak nie wierzycie, to możemy to sprawdzić.
Dobra, to chodźmy.
Nie. Nie, mam lepszy pomysł. Niech smoczyca to sprawdzi.
Nie, no co ty?
Daj spokój, będą mieli kłopoty z tego.
I sobie będzie beka nie z tej ziemi. Pani profesor?
Tak?
Ym, bo jest mały problem. Ja chciałabym pani powiedzieć, że strasznie martwię się o Nikolę Walczak.
A co się z nią dzieje?
No od kiedy ją pani wyprosiła z lekcji, ona zamknęła się w toalecie i cały czas płacze.
Tutaj w toalecie?
Tak, myślę, że może potrzebować pomocy.
Dobrze, dziękuję, sprawdzę to.
Proszę.
Edek, zaskoczony zachowaniem Nikoli, ma coraz większe wątpliwości, bo widzi, że dziewczyna robi to wbrew sobie.
A co wy tutaj robicie?
Nic, pani profesor.
Jak to nic? No przecież widzę. Wam się chyba coś pomyliło.
Przepraszamy.
Idziemy do dyrektora.
Nie, nie proszę.
Bez dyskusji, ubierajcie się, idziemy. Czekam na was na korytarzu.
Gimnazjaliści Max i Rafał nie przejęli się groźbami Marty i próbują zrobić zdjęcia piersi kolejnej dziewczyny.
Mam świetny punkt obserwacyjny, zaraz będą szły najlepsze cycki w szkole.
Gdzie?
No tam, do toalety poszła, zaraz będzie wychodziła. O, idzie, idzie pan.
O stary, ale banie.
No nie, że... O, zaraz Marta wszystko spieprzy.
Ej,
Co ty robisz? Co ty robisz, Marta?
Alarmuję dziewczyny o zamiarach twoich kolegów.
Jak, o jakich? To nie są moi koledzy, rozumiesz?
To czemu ich bronisz?
Nie bronię ich, po prostu nie chcę, żebyś się tak darła na całą szkołę, bo jeszcze nie wiem, jak się nauczyciel się dowie albo co.
No i niech się dowie. Oni wymyślili tą straszną stronę i jeszcze są z tego dumni.
Jezus, jaką stronę? Przecież to nie jest nic złego. To nie o to chodzi, nie podoba mi się to, rozumiesz?
Nagle ci się nie podoba strona najlepszych cycka ze szkoły?
Nigdy mi się to nie podobało, zrozum!
Marta, o czym ty mówisz?
O niczym, panie profesorze.
E, czy pan wie, że państwo uczniowie założyli stronę internetową?
Uczę się tego na informatyce.
Tak, to proszę zobaczyć.
Co to? Zdjęcie samych biustów? Kto to zrobił?
No Max i Rafał, ci chłopcy z drugiej C.
Dzięki za informację. Zajmę się tym.
Marta, Boże, coś ty zrobiła.
No nie mogę.
Wychowawca Piotr Gądek jest zbulwersowany zachowaniem swoich uczniów. Zastanawia się, jak ukarać chłopców za robienie i rozpowszechnianie zdjęć koleżanek.
No i co, zamierzasz dzwonić do rodziców?
No koniecznie.
No może nie wiem, wystarczy porozmawiać z nimi. Samymi.
Wiesz co, to są zdjęcia biustów uczennic i nauczycielek z naszej szkoły. No tym razem naprawdę przegięli.
No dobra, masz rację, masz rację. Trzeba ich jakoś ukarać.
No raczej.
Ale po prostu
A co wy tutaj macie?
Och, nawet nie pytaj.
Takie ciekawostki.
To, że chłopcy w tym wieku interesują się dziewczynami, to normalne. Ale ta strona jest wulgarna i obraźliwa. Czy oni nie zdają sobie sprawy z tego, jak czują się dziewczyny, których zdjęcia zostały wrzucone na ten portal?
To musi być jakieś nieporozumienie.
Rodzice Nikoli Walczak zostali wezwani do szkoły. Są zszokowani, bo właśnie dowiedzieli się, że ich córkę przyłapano półnagą z chłopakiem w toalecie.
Tak, chcieliśmy uprawiać seks.
Jezus Maria, co ty mówisz, dziecko?
To, co słyszysz, seks! Normalnie ludzie to robią. Nawet chyba wy coś o tym wiecie.
Dobrze, spokojnie, Nikola, nie ma powodu, żeby krzyczeć. Ja wiem, że jesteśmy zdenerwowani, ale spróbujmy się trochę uspokoić. Przede wszystkim, Nikola, chciałbym, żebyś zrozumiała, że szkoła to nie jest odpowiednie miejsce do tego typu zachowań. Po drugie, być może co ważniejsze...
Ale w tym wieku w ogóle takich rzeczy nie wolno robić. Co ci strzeliło do głowy?
Kochanie, co to za chłopak? Kochasz go?
Nie wiem, ale to nieważne. Zrobiłam to, żeby w końcu wszyscy przestali mnie nazywać cnotką i świętą dziewicą.
Kto cię tak nazywał?
Wszyscy! I to przez was!
Nikola.
Nie pozwalacie mi się normalnie ubierać, traktujecie mnie jak jakieś małe dziecko. Nawet zabroniliście mi iść na tą głupią godzinę wychowawczą.
Twierdzisz, że to jest nasza wina?
Nie, przepraszam. Nie, to nie jest państwa wina. Te żarty z Nikoli muszą się skończyć. Ja porozmawiam z uczniami osobiście. Możesz na to liczyć, bo to już starczy po prostu.
Tak, to było brutalne i nieodpowiedzialne.
Tak, ale oni zawsze się będą ze mnie śmiali, jeśli nie będę taka jak oni. Dlaczego ja nie mogę być taka jak wszyscy?
Naprawdę tego chcesz? Być taka jak wszyscy? Nie wolisz zostać sobą?
Nikola, poczekaj na korytarzu. Chcemy jeszcze porozmawiać z twoimi rodzicami, dobrze?
Dobrze. Do widzenia.
Nikola jest załamana i nie czuje się dobrze z tym, co zrobiła. Straciła też nadzieję, że koleżanki kiedykolwiek dadzą jej spokój.
Powaliło cię? Bronisz jej jakiejś cnotki dziewicy? A co to jest twoja przyjaciółka od kiedy?
Nie, dobrze wiesz, że nie, ale nie robi się takiego chamstwa po prostu nikomu.
Co? Wiesz co, ty jesteś chyba jakaś nienormalna po prostu.
Jezu.
Po co się tak na nią wzięłaś?
Same robiłyście sobie z niej jaja.
Okej, ale nie kablowałyśmy na nią nauczycielom. Widzisz różnicę?
Wiesz co, jesteś idiotką i ty też. Odwalcie się ode mnie.
Dobra, nie ma problemu.
Padaj.
O, Niki.
Wybacz nam, przegięłyśmy.
Naprawdę jest nam przykro. Głupio zrobiłyśmy. Wszystko okej?
Tak, tak, już teraz dobrze. Jezu, ten dzień to jakiś koszmar. Prawie straciłam dziewictwo z chłopakiem, z którym nawet się nie umawiam. I wszystko po to, żeby się przypodobać jakiejś kretynce, której nikt nie lubi. Może mój tata ma rację. Muszę przestać tak bardzo przejmować się tym, co mówią o mnie inni.
To jest twoja wina, wiesz?
Piotr Gądek, wychowawca klasy Maxa i Rafała, zamierza wyjaśnić z uczniami sprawę strony internetowej z biustami koleżanek i nauczycielek. Informatyk zaplanował, jak ukarać chłopców.
Schowaliście się tutaj, bo wszyscy wiedzą o, o waszej stronie internetowej.
I jak, podobała się?
Max, nie denerwuj mnie, dobrze?
Powinniście się wstydzić. Ta strona obraża wszystkie dziewczyny i kobiety w tej szkole.
Ale niektóre wyraziły zgodę.
Ale nie wszystkie. Macie w tej chwili usunąć tę stronę. I to dla waszego dobra. Zamieszczanie zdjęć osób bez ich zgody jest nielegalne.
Serio?
Serio. Jakbyś był na lekcji, to byś wiedział. Rozmawiałem z waszymi rodzicami, będą za chwilę w szkole. A tymczasem wy macie przeprosić wszystkie dziewczyny.
Co?
Co?
Wszystkie dziewczyny. Zaczniecie od waszej klasy.
Ja nie mogę. Słuchajcie, chcieliśmy przeprosić was za to, za to, że założyliśmy tę stronę.
Sorry. Nie chcieliśmy nikomu zrobić przykrości.
Za karę pomożecie mi przygotować stronę dla szkoły. Trzeba będzie zrobić zdjęcia wszystkim uczniom. Wszystkim.
Połowę już mamy.
I później przygotować ich profile. Dobrze, zajmijcie miejsca. Słuchajcie, zebraliśmy się w trochę szerszym gronie, ponieważ mamy gościa specjalnego. Pani Edyto?
Tak, jestem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest pani Edyta Korpała z fundacji zajmującej się edukacją seksualną i poradnictwem dla młodzieży. Pani Edyto, zapraszam.
Dziękuję. Tak. Wasz wychowawca poprosił mnie, abym porozmawiała z wami na temat zagrożeń wynikających z przedmiotowego traktowania innych osób. No i w szczególności porozmawiamy o pornografii internetowej.
Szczególnie wy, chłopcy, słuchajcie. Dobrze, zostawiam was z panią Edytą. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. E, moi mili, bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj razem i zwłaszcza w gronie damsko-męskim.
Słabo wyszło z tą stroną. Pewnie rzeczywiście trzeba było popytać te wszystkie laski o zgodę. No ale przynajmniej mamy już jakieś doświadczenie i nasza następna strona będzie dużo lepsza. Mam już nawet kilka fajnych pomysłów.
Max i Rafał muszą za karę odwiedzić wszystkie klasy i przeprosić dziewczyny, którym zrobili zdjęcia. Po lekcjach pomagają też w zbieraniu materiałów na internetową stronę szkoły. Marta w końcu wybaczyła Michałowi, a on obiecał jej, że nie będzie zadawał się z Maxem i Rafałem. Rodzice Nikoli zrozumieli, że ich córka nie jest już dzieckiem i muszą pozwalać jej na więcej. Dziewczyna stara się nie przejmować opinią koleżanek.
Cześć, Nikola.
O, cześć! Nie gniewasz się już na mnie po tej całej akcji?
Daj spokój, nic się nie stało. Chciałem ci tylko powiedzieć, że wtedy mówiłem prawdę. Naprawdę cię lubię i chciałbym się z tobą umówić.
Naprawdę?
Wiesz, gdzieś do restauracji albo na spacer. Dałoby radę?
No pewnie, bardzo chętnie.
To się cieszę, że jesteśmy umówieni.
<laughs>
Hej, Edyta, prawda?
E, tak.
Kolega z liceum zaprasza Edytę na randkę. Zakochana dziewczyna wstydzi się przyznać, że nie umie się całować.
Jak można mieć czternaście lat i nie umiecie całować?
Przyjaciółka daje nastolatce lekcję całowania. Po szkole rozchodzi się plotka, że Edyta jest lesbijką.
Co z tobą jest nie tak, dziewczyno? Masz takie hobby, że się ze wszystkimi całujesz?
Iwona!
Nową idolką Iwony Małkowskiej jest Lady Gaga. Dziewczyna nosi kontrowersyjne stroje i kłóci się z nauczycielami.
Wszystkie gwiazdy show biznesu były niepokorne i miały problemy w szkole. To jest moja sprawa, jak się ubieram.
Ale to się jeszcze okaże. Uważaj!
Popchnęła mnie pani!
Iwona kłamie, chce, żeby nauczycielka została zwolniona.
Przecież to są jakieś bzdury.